Czy rozumie Pani słowo na przykład, albo co dla Pani znaczy słowo obrzymchał?
Nie mam pojęcia, pierwsze słyszę coś takiego.
Dobra, a rzezimieszek?
To znam, coś takiego jak spryciarz, chuligan, coś tam.
Tak, dobra, super. I może jeszcze jedno, rachityczny?
Nie, <laughs> trudne.
Dobra.
Co znaczy dla Pani słowo kalumnia?
Dziękujemy bardzo.
Nie mam pojęcia.
Nie spróbuje Pani.
Kalumnia? Nie wiem, kojarzy mi się coś z chemią, jakiś, nie wiem, składnik czy coś.
Rzucać na kogoś kalumnię to kogoś oczerniać. A na przykład skonfundowany?
To coś kiedyś słyszałam, ale skonfundowany. Też nie mam pojęcia, szczerze mówiąc.
Dobra, a infantylny?
No ktoś infantylny to jest taki... Ojejku. Ciężko to określić. Infantylny to infantylny.
<laughs> Też tak sądzę.
<laughs> Prawda?
Tak, no to dziecinny.
No taki.
Co dla Pana oznacza słowo horrendum?
No tak. Dobra.
Horrendum. Nie znam takiego słowa.
Dobrze. A co oznacza słowo inwektywa?
Dalej.
A jak ktoś się frasuje?
To znaczy, że się czymś trapi.
Dobrze, super. A jak ktoś rzuca na kogoś kalumnię, to co robi?
Trapi, bo...
Pana oznacza słowo buńczuczny.
Oczek.
Kojarzy się słowem, nie wiem, naćpany, coś w tym stylu.
Okej, dobra, dziękuję. A frasować się?
Prasować, bo coś jakby przemęczać? Albo nie wiem. Chciałem powiedzieć dojeżdżać się, ale...
<laughs> Martwić się, prawie.
O, no.
A być chimeryczny?
Być chimerycznym, o Jezus. To już jest tragedia. Nie wiem. Nawet nic mi nie przychodzi na myśl.
Że, co dla pana oznacza słowo urwipołeć?
Nie mam pojęcia.
Nie obiło się o uszy w ogóle?
Nigdy nie słyszałem tego słowa.
Dobrze, a na przykład jak ktoś jest skonfundowany, to jak?
Tak zagubiony taki, nie może się odnaleźć, tak?
Okej, dobra. A na przykład smalić cholewki, to co to oznacza?
Smalić.
Jakieś zaloty?
Smalić do kogoś cholewki. Tak.
Tak, więc co dla pana znaczy słowo horrendum?
Tak.
No nie wiem.
Dobra, a jak ktoś smali do kogoś cholewki, to co robi?
Czy no, jakby to powiedzieć.
Walentynki niedługo.
No właśnie.
<laughs>
No podbija, o.
Dokładnie. Dobra, a jak coś jest pejoratywne, to jak jest nacechowane?
Słownictwo na przykład nacechowane pejoratywnie.
Oj nie wiem.
Co znaczy dla pani słowo ambiwalentny?
Negatywnie. Nie mam pojęcia.
Dobra. A inwektywa? Dobrze.
Coś mi to mówi, ale nie wiem.
A na przykład smalić do kogoś cholewki?
No to znaczy zalecać się.
Jak rozumiesz słowo sień?
Super, tak. Sień?
Nie wiem.
Dobra, a na przykład co dla ciebie znaczy słowo, wyrażenie smalić cholewki do kogoś?
Już nie wiem.
Nie spróbujesz? W ogóle nie obiło ci się o uszy?
Nie.
A na przykład jak ktoś jest rachityczny, to jaki jest?
Taki słaby.
Jak rozumiesz słowo sień?
Super.
No.
Dobrze, a co dla ciebie znaczy słowo, a jak ktoś mówi, że coś się stało rychło w czas, to co to oznacza?
Stało się dawno temu i o tym już trzeba zapomnieć.
Dobra, a jak ktoś jest buńczuczny, to jaki jest? Dla was oznacza słowo sień.
Dobra. No to jest taki spokój, takie...
Super.
Tak, nareszcie.
Nareszcie ktoś zna znaczenie tego słowa.
Ktoś wiedział.
Dobrze, a jak ktoś jest rachityczny, to jaki jest?
To jest tak, na staruszków się tak mówi, jak jest taki,
Często. Tak.
nie wiem, ciężko to określić, taki wyschnięty, taki.
Dobra, super, dziękujemy.
Tak?
I jeszcze jedno. Co oznacza określenie duby smalone?
Tutaj nasze głowy. To żeś powiedział.
Że ktoś długo smalone bredzi na przykład.
No nie, no to.
Głupoty?
Tak, mniej więcej.
Boże.
Dobra, dziękujemy bardzo.
Mniej więcej to samo. Dziękuję.
3 na 3.